Nazywam się Wojciech Lubelski, od 13 lat wykonuję zawód adwokata. Kancelaria mieści się w Katowicach na ulicy Kościuszki 6. Większość spraw, które prowadzimy, prowadzimy oczywiście na terytorium województwa śląskiego, ale działamy generalnie na terenie całej Polski Południowej, od Wrocławia do Rzeszowa. Kancelaria specjalizuje się w prowadzeniu spraw karnych. Jeden ze wspólników kancelarii, profesor Marek Lubelski, jest karnistą. Całe życie poświęcił na nauczanie prawa karnego, materialnego i stąd bierze się taka tradycja kancelarii, żeby też w aspekcie praktycznym te zainteresowania prawem karnym realizować, bronić ludzi w postępowaniach sądowych. Każdy z nas, nawet jeżeli nam się wydaje to mało prawdopodobne, może stać się w którymś momencie życia przedmiotem zainteresowania policji czy jakichś służb. Może zostać zatrzymany, potem taka osoba trafia do aresztu czy do policyjnej izby zatrzymań, gdzie panują bardzo ciężkie warunki, do czego jest nieprzygotowana, nie dostaje ubrania żadnego na zmianę, czasami nawet nie dostaje nic do picia, nie wie, jak długo tam będzie. Po 48 godzinach dopiero dowiaduje się, że zostaną jej postawione zarzuty. I bez wsparcia profesjonalnego obrońcy bardzo ciężko jest poradzić sobie w takiej sytuacji.
Zawsze postawienie zarzutów jest ogromnym nieszczęściem. Można powiedzieć, niezależnie od tego, czy jest to związane z zastosowaniem tymczasowego aresztowania, czy też nie. Ma ogromny wpływ na życie nie tylko zawodowe, ale także i rodzinne. Proces karny nie kończy się w tydzień albo dwa, tylko jednak kreuje jakąś taką rzeczywistość nową, w której się znajduje dana osoba, bardzo trudno i musi się pogodzić jakby, że przez przynajmniej ileś miesięcy jej życie będzie wyglądało trochę inaczej. I tutaj współpraca pomiędzy adwokatami, którzy mają ze sobą codzienny kontakt, też jest bardzo ważna. Nie tylko w takim zakresie, że można pracować razem, ale także tego, że można być bardziej dostępnym.
Generalnie sprawy karne kojarzą nam się głównie z ogromną wagą tych spraw, ze sprawami medialnymi, zabójstwa, oszustwa na ogromną skalę, karuzele VAT-owskie. My mamy do czynienia z bardzo szerokim spektrum spraw i z doświadczenia wynika, że 90% spraw to przestępstwa niewielkiej wagi, jeśli mówimy o właśnie takim medialnym kolorycie, natomiast o ogromnym znaczeniu dla klienta. Są to drobne kradzieże, są to sprawy na pograniczu prawa rodzinnego, są to oszustwa w zwykłych relacjach biznesowych. I generalnie w 90% takie sprawy trafiają do prokuratury i ostatecznie do sądów.
Kancelaria prowadzi Różnego rodzaju sprawy karne. Mamy sprawy karne kryminalne, czyli dotyczące przestępstw o charakterze rozboju, zabójstw. Natomiast zdecydowaną większość spraw, które prowadzimy, są to sprawy z pogranicza, można powiedzieć, prawa karnego i działalności gospodarczej, czyli stawiane są zarzuty naszym klientom o działanie na szkodę spółki, o przyjęcie tak zwanych lewych faktur, czy o niezapłacenie jakichś zobowiązań podatkowych i związane z tym przestępstwa z kodeksu karnego skarbowego. Dużą ilość spraw, z jakich się spotyka w sądach, są też sprawy dotyczące takich zdarzeń, wypadków życiowych, tak? Wypadki w miejscu pracy, katastrofy budowlane.
Adwokat zaczyna od małych rzeczy, tak? Od spotkania, od rozmowy, od ustalenia, co jest w sprawie tak naprawdę ważne i dopiero przechodzi do opracowania taktyki obrony, opracowania jakiejś wspólnej linii i ostatecznie formułowania czy to pism procesowych, czy współpracy w ramach obrony w toku procesu. W dobie internetu klienci często decydują się na samodzielne występowanie przed organami procesowymi. Wydaje im się, że wpisując frazę w wyszukiwarkę są w stanie uzyskać wszystkie odpowiedzi na zaistniały problem i że poradzą sobie, uzyskując ostatecznie korzystne rozstrzygnięcie. Kończy się to często w ten sposób, że trafia do nas klient już po wyroku pierwszej instancji, prosząc o pomoc.
Prawidłowo prowadzony proces karny zasadniczo powinien rozpocząć się natychmiast po postawieniu zarzutów, czy natychmiast po pierwszych czynnościach organów ścigania skierowanych przeciwko jakiejś osobie. To jest kluczowy moment, w którym popełnienie jakiegoś błędu ze strony podejrzanego może skutkować potem wydaniem niekorzystnego wyroku i w którym należy rozpocząć gromadzenie materiału dowodowego na korzyść, składanie wniosków dowodowych, składanie chociażby jakichś zażaleń, walkę o to, żeby stosowane środki zapobiegawcze były jak najmniej dotkliwe. I jak gdyby, jeżeli ten moment się zaniedba, no to później ten proces wpada już w takie kolejny i ciężko jest te zaniechanie naprawić.
Zaufanie jest jedną z najważniejszych rzeczy, którą musi obdarzyć nas klient. Jest to dla nas priorytet, by czuł się na tyle komfortowo, czy to w kancelarii, czy nawet na sali sądowej, aby wiedział, że może zwierzyć nam się ze wszystkiego, nawet z tych najbardziej zawstydzających, czy niekorzystnych nawet dla niego rzeczy, po to, aby ta pomoc była kompleksowa.
Obrońca zawsze stoi po stronie klienta, to jest cel i sens wykonywania zawodu adwokata. Obrońca często jest jedyną osobą, która wierzy w klienta, w jego niewinność i po to się jest adwokatem, żeby temu klientowi pomagać. Wykonywanie tego zawodu daje ogromną satysfakcję.